Policjanci ustalili adres jednego z takich warsztatów.
Wiesz, jaki tu pomysłowy jest zawodnik? Manufakturen.
Ja mówiłem od razu z daleka, że to Wito, to tu będzie kurwa jedyny temat chyba do zawinięcia.
Zbił go pan?
Tak, do narzędzia.
Na tych tablicach, które ma?
Tak.
O matko. To ten celnik był niewidomy?
Proszę? Znaczy tam są na tablice nie przeszkadzają do tlenia.
Aha. To był niewidomy albo pijany, nie? A na którym urzędzie pan clił to auto?
No znaczy, wie pan, są namalowane, ale jest ubezpieczenie, jest dowód rejestracyjny, jest wszystko wykupione.
Aha, a zawsze pan tam cli w Wałbrzychu?
Nie. No ale to nie jest ten klient, co mu przywoziłem.
Mhm. No, Polska to dziwny kraj, można takie tablice mieć. O. Panie Andrzeju, widzę tutaj takie znane mi pisma, protokół zatrzymania osoby.
No to widzi pan, no wszystko pan ma.
Co to się z panem działo? Podejrzany o kradzież samochodu marki Mercedes numer rejestracyjny WXL z terenu KP Wrocław. O, na moim rejonie, panie Andrzeju, pan hasał?
Tak? Ja nie wiem nawet, czy pan z Wrocławia jest.
O, delegowany, że tak powiem. 2000 rok. Świeża sprawa. Nie, co to? To nie pan tu naświetli. Co to tam, co to było?
Kupiłem kiedyś Mercedesa.
Och, kupił pan. Gdzie pan go kupił?
No, na giełdzie.
I włożyli panu ciepłe auto.
No niestety, tak się stało.
Panie Andrzeju, teraz to pan już przegiął.
A to znowu.
Gdzie to auto jeździ?
Nie jeździ, proszę pana, nigdzie.
I dokument do tego też ma.
No to zlekujemy na Polskę i to wyjdzie, gdzie to jest zarejestrowane.
Co pan... I to na strychu leży schowane?
Nie.
Co pan tu odstawia?
Proszę pana, nigdzie nie jeździ. Nie jeździ, nigdzie nie jest ani oclony, ani nic.
Tak? Za chwilę tutaj będzie to wstawione.
Nie, nie będzie wstawiony, bo to nie jest oclone ani nic. Naprawdę.
A kto panu to ocli?
Nikt tego nie ocli, proszę pana.
To jak to się stało, że pan to tutaj ma?
Proszę pana.
Tu akurat jeden kawałek tylko na strychu, nic więcej.
Co?
Mam od tego dokumenty, tu jest przecież ten rachunek zakupu.
Co, pola numerowego rachunek zakupu?
To niech mi pan teraz powie, po co pan to kupił?
Mieliście. To jest numer nadwozia
Proszę?
Po co pan to kupił?
Chryslera.
Ja to kupiłem na części.
Na jakie części?
Znaczy odzyskałem z tego części, nie?
Widziałeś? Widziałeś?
Wie pan, nic nie jest kradzione, nie mam obawy.
Ja nie wątpię, że nie.
Ale przebijane też nic nie jest.
No też nie. Tylko pan dalej nie wie, po co pan to ma? Ja panu zaraz powiem po co.
Proszę pana, co to jest?
No numer identyfikacyjny pojazdu.
A gdzie powinien być? No gdzie on powinien być?
W szafce czy w samochodzie?
No ale jak robię naprawę i coś i jak to wszystko rozkręcam, to...
Proszę pana, pan przy naprawach urywa tabliczki?
No, jeszcze pan wyciął, nie? Po co? No, do automatu.
Nie, no to no bo jak to się przecież tam część się wymienia, jest uszkodzona, no to proszę pana, no to co mam zrobić?
Panie Andrzeju, jak ja bym wczoraj się przyjął, wie pan, to mógłby taki pan kit mi rzędzić na uszy.
No to stoi to auto.
Ja się nie zajmuję komarkami, ogarami.
No zgadza się, proszę pana, no ale co ja mam zrobić? No nie wie pan, jak mam ten element wymienić.
Ale szybciej mówi niż pan.
Ja coś to chyba trzeba zabezpieczyć, nie? Popatrz.
Ale słyszysz? JEK, nie?
Patrz.
Jest numer nadwozia? Jest, to zabezpieczamy od razu.
Tu jest biuro artystyczne, jeśli chodzi o malarstwo.
To bierzemy tak, to. Proszę.
Ale sztosik to jest...
Ale pana to sprawdzi.
Pytałem się pana, czy ma pan przedmioty służące do popełnienia przestępstwa?
No ale to jest do przestępstwa?
A do czego?
No a do czego? To służy do kradzieży pojazdów, no.
Co?
Do sprawdzenia ewentualnie, czy zamek jest dobry, nie? Bo jak pan Andrzej wymieni zamek, to nie wiadomo, czy dobry, trzeba sprawdzić, żartować, nie?
Wie pan.
Nie, no nie mogę tego wyrzucić, proszę pana, no bo to by był grzech, żebym ja to wyrzucił. No ale jakby nie...
Już tyle panu gadżetów znalazłem, a pan mnie mota.
Ale no niech pan teraz jedną z różnych sytuacji. Oddaje pan samochód do naprawy.
Ale wie pan co, tak pan do mnie mówi, ale tak pan do mnie mówi, że mi się łzy na oczy cisną.
Ja mam panu wyrzucić tablicę i ten, no.
Przegięcie, panie Andrzeju.
No.
9 Makarow, panie Andrzeju.
A pytaliśmy o broń, amunicję? A nie wiem, skąd to się... To może... A?
Ja podrzuciłem pewnie, nie?
Nie, to może Łebek przyniósł kiedyś ze szkoły albo skąd.
Nie myślałem.
Och, panie Andrzeju, to są całe paczki. Panie Andrzeju, o co tu chodzi?
No.
No, najpopularniejszy, proszę pana, kaliber do walenia w głowę. Oj, tu jednej brakuje. Panie Andrzeju, to już pan ją zużył?
<laughs> Możliwe. Nie ma z czego.
Później coś wykopiemy.
Panie Andrzeju, ma pan jakiś magazyn?
No.
Tak naprawdę po raz ostatni pytam, broń gdzieś coś?
Nie, no nie mam.
Oj, tu jednej brakuje. Panie Andrzeju, czy już pan ją zużył?
<laughs> Możliwe. Nie ma z czego.
Później coś wykopiemy.
Panie Andrzeju, ma pan jakiś magazyn?
No.
Tak naprawdę po raz ostatni pytam, broń gdzieś coś?
Nie, no nie mam.
No to po co panu? To z czegoś pan musi strzelać, no.
Nie, no nie strzelam, no nie mam z czego.
No to po co pan to trzyma?
Ale to ja trzymam, jeśli pan jak kupię samochód i coś leży, to co ja mam z tym zrobić?
I to amunicja w samochodach leży. Matko boska.
Ale jeszcze
No.